Witam w kolejnej dnióweczce z Kosa TV. Także zaczynamy czwarteczek. I dzisiaj, jak widać po otoczeniu, kontynuuję rozładunek jęczmienia. Wreszcie trzeba to dokonać i chcę zwolnić po prostu przyczepy, żeby mieć gotowe, kiedy tam błyśnie pogoda, to można będzie coś jechać, ukosić. W sumie już jest na co, ale po co to ma stać, tak? W nieskończoność, więc wyrzucę to. I dzisiaj będzie dzień na patencie. Zobaczymy, czy się sprawdzi ten patent. Jeżeli się sprawdzi przy tym rozładunku, to myślę, że na duże żniwa będzie tak samo to wykorzystywane, ale o tym za momencik. Ogólnie co, jak rozstawiłem ślimak, wyjechałem po przyczepy zboża, to zaczęło się chmurzyć, także pojedynczo przyciągnę najpierw jedną, rozładuję, potem drugą, żeby nie zrobić muki jak wczoraj, że to znaczy mieć moment na reakcję, że z jedną to ja zdążę ucieknąć, w razie jakaś tam chmurka się zapatoczy, to z jedną szybko ucieknę, z dwoma już tego nie ogarnę, także lecę pierwszą, wyładuję i potem będziemy brać za drugą. No to cały myk polega na tym, że Massey Ferguson jest przystawiony całym tym rozgardiaszem związanym z konstruowaniem tych mocowań. Nie chciałem się tego odrzucać. Trzeba zrobić myk taki, że jednym ciągnikiem i dostarczyć prąd z agregatu prądotwórczego i podać olej do wysypywania przyczepy. I tak to właśnie opracowałem. Taki patent to. Dobra, na razie spokojnie niech leci. Później coś dokombinuję. Żeby po prostu jednym ciągnikiem to ogarniać. I póki co fajnie to wychodzi, bo sobie przodem podpycham. Nie to, że ja cofnąć się boję, że nie umiem, ale przodem jednak wygodniej jest. Jeszcze do tego jest obciążnik i jest ten zaczep wysunięty mocno do przodu. I wtedy mamy mały ruch kierownicą i szybko możemy kontrę zrobić. O! I ta przyczepa prowadzi się jak dziecko, a teren jest jaki jest, to jest dużo łatwiej. I do brzegu. I takim systemem na żniwa można robić, że podciągnąć przyczepę, przeczepić się i tym wywracać, a drugi ciągnik już ją ciągnie na pole, a tamtą zostawia do wyładunku.
I tak chodzi ciągnik z agregatem i tak. Nie muszę dodatkowo drugiego odpalać, żeby unieść sobie przyczepę. I taki właśnie myk. I przetestujemy to w te żniwa. No oczywiście przy skorupie tego nie zrobimy, ale przy takich przyczepkach owszem, można z tego myku skorzystać. Idę, zmienię podstawkę pod tą zasuwę, bo kurde, nie da się jej skontrować, żeby nie opadała. Coś ta się chyba zardzewiała. Blokująca. I stosuje się prosty patent klin drewniany. Przy okazji wziąłem sobie wilgotnościomierz, to zmierzymy, ile to wilgoci ma. Także taki myk. Ogólnie co w takich przyczepach, przy szyberkach, powinien być taki rękaw z blachy zrobiony. Takie korytko, wiecie o co chodzi. Żeby łatwiej było w te żmijki trafić, bo jak prosto, to prosto, ale gdzieś z ukosa i już się robią problemy, a to się rozsypuje na boki. Także jak będzie jakiś remont przyczepy kolejnej, to będzie, bo z Zycharu to mi dorzucili do tego szyberka od razu ten syp i często z niego korzystam, tyle że mam w bocznej burcie, to go właśnie wyjmuję na czas, kiedy nieużywany i tylko na rozładunek zakładam. I znowu trzeba unieść, no to nie odpalam kolejnego ciągnika, tylko pyk i leci. Tak na granicy bym powiedział. Na granicy przyzwoitości. Jeszcze jedną próbkę sobie weźmę.
O, widzicie, nie ma co więcej sprawdzać. To jest suchy jęczmień. Zobaczcie, jak on się osypuje z przyczepy. Żeby on był mokry, to po przeszło 2 tygodniach stania na przyczepie, to by przy bokach był poprzyklejany. A na tamtej nic się nie okleiło, zleciał do końca tak jak powinien i nie ma co nawet się strachać. Jeszcze on przy tym przesypywaniu to z 0,5% zgubi wilgotności powietrza dostając.
A few moments later.
No to szybkie przeorganizowanie. Przyczepa znowu do tyłu, podmianka przyczep i ciśniemy z kolejną. Tak dla przypomnienia jeszcze owijareczka stoi aktualna na sprzedaż. Jakby ktoś był zainteresowany, to ponawiam ogłoszenie. A tutaj zobaczcie, co jeszcze mnie czeka w przyszłości. Pewnie projekt będzie na zimę do zrobienia. Tą oborę. Jeszcze tu też jest niezły potencjał. Ogólnie zerwać to wszystko, wykopać pod ruszt, położyć ruszt. I jeszcze jak będzie brakować miejsca, to tu można, oj, z 10 jałóweczek wrzucić co najmniej, jak nie więcej. Ależ tu się ich naleciało. Co to za zgromadzenie? Jak dzisiaj nie popada, to wieczorem mogę jechać mierzyć wilgotność na życie, na przeżycie, jak to wygląda. I czy w tym tygodniu ruszą żniwa, czy nie. Najwyżej odrobinę tą dekonstruowanie się przesunie, no ale trzeba korzystać z okienek pogodowych. Będzie się spawać, montować, jak będzie padać, a jak pogoda, to kosić i się nie zastanawiać. Dlatego właśnie dzisiaj te przyczepy rozpakowuję, żeby mieć już, kurczę, powiem szczerze, wszystko gotowe.
I tak jak mówiłem, to będzie do tych dużych silosów sypane, także jeden ciągniczek będzie sobie stał z agregatem do opróżniania, a drugi będzie podwoził. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie organizacyjnie, a tam, patrzcie, do oddali widać kombajn John Deere'a, ktoś tu już ruszył ze żniwami, ten jakiś Zetor z żółtą przyczepą, New Holland z zieloną. Że akcja żniwna idzie. Ale znowu się chmurzy nad głową. A ja właśnie ciągnę przyczepę z ziarnem, będę się ustawiał do wyładunku. Czyżby déjà vu z wczoraj się powtórzyło? Nie wiem, wolałbym nie. No to leci druga przyczepka. Mierzyłem wilgotność przed chwilą 13,6. Także tak jak mówiłem, jęczmień suchy. Dobra decyzja była, że wtedy kosiliśmy, nie przerwaliśmy. I tyle. Teraz niech się sypie powoli. Zaglądałem sobie do szamba w międzyczasie. To wam powiem, że już połowa to jest. Nie wiadomo, kiedy się cholerka nazbierało, nie wiadomo. A wracając do tych chmurek, to tak... No, niech jeszcze te pół godzinki przetrzyma. I skończyło się te dobre. Teraz trzeba szuflować. Aj, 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 aj. Technologia. Uff. Pół przyczepy trzeba pozgarniać, niestety. Ale zimniutki jęczmień, powiem wam, nic ciepła nie czuć. Także jest gitara. Kurwa mać! A tu końcówka! Nie padaj, kurwa, nie padaj jeszcze.
A few moments later.
Na taśmę. Kurwa. Teraz szybko podnosić ślimak i zamykać silos. Kurda, just in time.
Uff. I chyba zrobione. Ech, dzisiaj to ja wyprzedziłem deszcz, a nie deszcz wyprzedził mnie. <laughs> I rozpakowane teraz tylko odstawię tam przy rękawach tą przyczepkę i będzie stała, czekała na żniwa. Biorę się za obrządek. O, i tyle dnia, słuchajcie. Rozstawić się, opróżnić, posprzątać, wszystko pozabierać, o żmijkę, przyczepę, agregat odczepić. Już robi się obrządek. Po obrządku chcę podjechać, zobaczyć na te pola, bo to jednak trochę są oddalone od gospodarstwa. Te chmurki tak chodzą, może tam nie padało. Więc może jutro byłyby żniwa, jutro czy pojutrze. Także trzeba podjechać. Mam miernik swój już, zmierzyć wilgotność i będzie wszystko jasne. Czy będzie koszenie, czy nie będzie. Ciach, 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 trochę za blisko kiszonki se podjechałem. Ale to nic, przestawimy się. Tak ją chcę postawić, żeby pomarańczową można było w każdej chwili podczepić, to nie kolidowała, a nie później chcesz wziąć tą przyczepę, to tamta ci przeszkadza. I to takie o. A też nie chcę w błoto wprowadzać, więc tutaj tak boczkiem, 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 aby nie zaczepić o rękaw, to będzie całkiem fajnie. O, i gitara. Coś pod koło podłożyć i niech sobie stoi. Czeka na lepsze czasy. Na lepszą pogodę.
Nie ma lekko. Żeby coś bez problemów się zrobiło. Już tylko agregacik odczepić i... A, i obciążnik jeszcze, bo po co go wozić? I najgorsze rozładowane. Ale jęczmienia to ładny mam zapas. Gdzieś ze 12 ton dzisiaj rozładowałem. Tu gdzieś ze 25 leży. I tak myślę, że 30 albo ponad 30 w tym dużym silosie, bo dwie pomarańczowe niemalże pełne, to tam po 15 ton to na pewno było jęczmienia na nich. Jak nic, jak nie lepiej nawet. Dzisiaj vlog znowu będzie z lekkim opóźnieniem. Mam nadzieję, że baterii mi starczy w kamerze, bo już resztówka. Zanim pojadę na pole zobaczyć, ile wilgotności, to zerknijcie sobie efekt po bieleniu. Zaczyna ładnie wyglądać, tylko tutaj, o, środkiem został sufit do pobielenia. A tak ściany już, a jeszcze tam z brzegu trochę ściany środkiem. Ale boczne już są ogarnięte, a jeszcze słupki trochę gdzieś tam podokańczać środek. Boki zrobione, ogólnie środek został. Zaczyna to wyglądać. No i jeszcze okno na słomę zrobione. No nie dało się centralnie na środku, bo słupki, wiecie, w tej ścianie nie pozwalały, ale z lekkim przesunięciem jest. Wystarczy, żeby swobodnie załadować balota i później go wypakować. Dobra, jestem na polu pszenżyta i tu były głosy, że wszystkie, znaczy doszły do mnie, że niektórzy w okolicy mieli problem i strasznie przeżywali to, że pokazuję zboża, wszystkie, ale nie tam, gdzie kolejn narobiłem. No to zobaczcie, tu były kolejny.
I w tych kolejnach, no, jeszcze jako tako wygląda, no. Może 10 ton nie będzie, ale te 7 to powinno realnie wydać pszenżyto. Może nie jest jakieś tam mega najlepsze, ale też biedy nie ma. 4 rzędy pełne, wypełnione do końca kłosy. No. Całkiem, całkiem. Żeby nie było, tu kolejny widać wyraźnie. To w tym miejscu. No. Tak to wygląda. I takiego pszenżyta mam 10 hektarów. Silos 48 ton. Podejrzewam, że może tego nie pomieścić. A jak wy obstawiacie? Dobra, jeszcze zrobię próbkę miernikiem. Zobaczymy, jaki wynik, co będzie wychodzić. I czy warto w tym tygodniu kombajn umawiać, czy lepiej jeszcze się wstrzymać. Bateria się kończy, także już nie będę dogrywał pomiaru wilgotności. Zaraz sobie wyłuskam, bo to też się chwilę zejdzie. Parę kłosów tak po drodze zerwałem. I co? Tutaj jest działka pierwszy rok w uprawie. Tu gdzie się rzadziej posiało. I takie słabsze stanowisko, niedoszykowane. Ale zobaczcie. Może trochę rzadsze, ale również z potencjałem. Nie wiem, jaki tu plon się obstawiać na te pszenżyta, nie mam pojęcia. No ale dobra, ile będzie, kombajn zweryfikuje. Także ogólnie mordka się cieszy, patrząc na to, że efekt pracy po paru miesiącach, po całym roku praktycznie jest widoczny. No w tym roku ogólnie zboża są ładne, pszenżyta już szczególnie. Także wynik podam Wam jutro pomiaru wilgotności. Trochę Was zostawię w niepewności, żeby tak nie było za łatwo. No, taki wieczorny objazd pól na koniec, bo już wszystko gotowe, tylko kosić. No tak jeszcze jutro jakby to postojało może. Na sobotę by się udało kombajn gdzieś wycyganić. Ktoś by może przyjechał, wykosił, to by całkiem cacy było. Także tego trzeba się trzymać. No kłosy pochylone do dołu. Zobaczymy, ile to ma wilgotności. Miernik pokaże. Więc z tym kończymy, nie ma co przedłużać dzisiejszego filmu i ciągnąć go w nieskończoność, bo tu żadnych tam wątków jakichś szczególnych nie było. No, co miałem dzisiaj pokazać, to pokazałem, co zrobiłem, to zrobiłem. Reszta jutro. Jutro też jest dzień. Dobra, do zobaczenia jutro.